Cześć moi drodzy, jestem autentycznie w niebo wzięty, bo wreszcie mogę dla was przygotować analizę jednego z moich ulubionych filmów ostatnich lat, czyli Zielonego Rycerza. Wszystko dzięki temu, że film pojawił się w serwisie Canal Plus Online, gdzie możecie go w każdej chwili obejrzeć. Link do tego serwisu załączam oczywiście w opisie do tego materiału. Wpadnijcie, zajrzyjcie, przejrzyjcie bazę dostępnych seriali, filmów dokumentalnych, znanych produkcji. Jest tam sporo filmowego dobra. Więc bardzo was zachęcam do tego, żeby sobie rzucić okiem na to, co w Canal Plus Online możecie zobaczyć. A ja tak przeglądając właśnie tę bazę, znalazłem jeszcze jeden film, który bardzo fajnie pasuje do naszego materiału, mianowicie Ostatni Pojedynek. I pomyślałem sobie, że jak już przeanalizujemy tego Zielonego Rycerza, to zrobię dla was takie porównanie, jak pokazać troszkę podobny temat, ale w zupełnie inny sposób. Czyli zrobimy sobie takie zestawienie właśnie Zielonego Rycerza oraz Ostatniego Pojedynku. Jak powiedziałem, obydwa filmy znajdziecie w Canal Plus Online. Zachęcam was do tego, żeby sobie poszperać po tym serwisie. Link w opisie tego materiału. A teraz, moi drodzy, przechodzimy do analizy jednego z moich ulubionych filmów, czyli Zielonego Rycerza.
O greatest of kings, indulge me in this friendly Christmas game.
Zielony Rycerz to przepięknie nakręcona, wypełniona symboliką niemalże oniryczna opowieść. Obcowanie z nią to wspaniałe audiowizualne doświadczenie, które można podziwiać, smakować i doświadczać wiele razy, a mnogość interpretacji tylko zachęca do zgłębiania każdej sceny, każdego kadru. Zresztą owe kadry są niczym ruchome obrazy wzbogacone cudownym światłem, wspaniałymi lokacjami i sugestywnymi kolorami. Tak naprawdę od strony scenariusza to z pozoru bardzo proste dzieło inspirowane eposem o tym samym tytule. Na dwór przybywa tajemnicza istota, poszukuje śmiałka, który zada jej potencjalnie śmiertelny cios. Rok później taki sam cios zostanie bohaterowi zadany przez Zielonego Rycerza w Zielonej Kaplicy. Do zadania zgłasza się Gawain, młody chłopak, który bardzo pragnie zabłysnąć w obliczu króla i po raz pierwszy w życiu uczynić coś honorowego, coś rycerskiego, coś, o czym będą później bardowie śpiewać w swoich dziełach. Gawain obcina głowę istoty, a następnie, zgodnie z regułami zabawy, gdy już upłynie cały rok, wyrusza w kierunku kaplicy, aby otrzymać taki sam cios od Zielonego Rycerza. Sednem całej historii jest nie tyle jej cel, co sama podróż. Podróż, która powinna odmienić naszego bohatera, a przynajmniej tak w teorii brzmi filmowy motyw podróży. Śmiałek wyrusza w niebezpieczną wędrówkę, wykonuje powierzone mu zadanie i wraca do domu, jednak na skutek różnych wydarzeń jest człowiekiem zupełnie innym niż na początku opowieści. Motyw ten idealnie został ukazany na przykład we Władcy Pierścieni. Hobbity ruszają na długą wyprawę, która je całkowicie odmienia. Zielony Rycerz jednak troszkę się bawi tą formą. Zadaje pytania o to, czy Gawain jest w stanie się zmienić, czy człowiek strachliwy, nieposiadający honoru, i w ogóle nie pasujący na rycerza, może nagle rycerskie cechy posiąść. Tym bardziej, że sam bohater powtarza jak mantrę, że nie jest gotowy.
I'm not ready yet. I'm not ready.
Czy sama chęć przemiany wystarczy? Tym bardziej, że nasz młody bohater cały czas pokazuje, jakim tak naprawdę jest człowiekiem. Za udzielone wskazówki skąpi zapłaty.
And my directions not worth anything to you?
My thanks!
Gdy Winifreda prosi go o odnalezienie jej głowy, pierwsze, o co pyta, to o nagrodę.
What would you offer me in exchange?
Why would you ask me that?
Gdy spotyka olbrzymy kroczące przez dolinę, od razu prosi o przeniesienie go na ich ramionach.
I swear, traverse the valley on your shoulder!
Gdy poznaje Esel, nie udaje mu się dochować wierności swojej żonie. Wreszcie, gdy dochodzi do ostatecznego starcia z Zielonym Rycerzem, ucieka spod opadającego topora. Na sam koniec filmu obserwujemy odrealnioną podróż przez potencjalne przyszłe wydarzenia, kiedy to Gawain ucieka z Zielonej Kaplicy i zostaje królem. Jednak ciągle towarzyszy mu przegrana, nieszczęście, smutek. Czy można zmienić człowieka? Czy Gawain już na zawsze będzie skazany na porażkę? Ostatecznie film daje nadzieję i tak jak na początku obserwowaliśmy bohatera rozpaczliwie bełkotającego na ziemi swoją mantrę,
I'm not ready yet. I'm not ready.
tak ostatecznie widzimy osobę pogodzoną ze swoim losem.
There. Now I'm ready.
Jednak czy to tylko pogodzenie się ze swoją naturą, czy może zaproszenie do faktycznej przemiany? Oczywiście historia, którą wam teraz opowiedziałem, to jedynie najbardziej podstawowa interpretacja tego dzieła. Jego piękno leży w bogatej symbolice oraz dowolności interpretacyjnej. Tak naprawdę każdy może w nim znaleźć swoją własną opowieść.
You will find no mercy, no happy end.
What witchcraft is this?
Od strony realizacyjnej Zielony Rycerz absolutnie błyszczy. Nie ma tutaj ani jednego kadru, który nie byłby pieczołowicie przygotowany. Zresztą sam reżyser wspominał w wywiadach, że ekipa posiadała bardzo dużo czasu, aby dokładnie dopracować każde pojedyncze ujęcie. Jeśli miałbym określić kilkoma słowami warstwę wizualną tego dzieła, to użyłbym takich sformułowań jak delikatny, oniryczny, subtelny, poruszający, hipnotyzujący. Na wszystkie te doznania składa się odpowiednie kadrowanie, specyficzny ruch kamery i bardzo charakterystyczne podejście do świecenia. Kompozycyjnie cały film jest bardzo symetryczny. Po pierwsze, aktorzy bardzo często kadrowani są centralnie. Nasz wzrok naturalnie zmierza w kierunku ich twarzy, a przede wszystkim ich oczu. To oczy zawsze wyrażają najwięcej emocji, są takim metaforycznym odbiciem naszej duszy. Ten film wręcz delektuje się tymi emocjami, stawiając aktorów na pierwszym planie. Jesteśmy cały czas blisko nich, a centralna kompozycja jeszcze bardziej ten efekt wzmacnia. Ale symetryczne kadrowanie nie dotyczy tylko aktorów. Cały świat jest wręcz idealnie Poukładany, wyśrodkowany. Ta inscenizacja jest wręcz teatralna, bo i cały film jest troszkę taką teatralną baśnią. Spójrzcie na te ujęcia. Niemalże perfekcyjnie zbalansowany środek ciężkości. Zwróćcie też uwagę, że bardzo często ten środek zaakcentowany jest jaśniej naeksponowanym, czyli jaśniej naświetlonym punktem, co jeszcze bardziej prowadzi nasz wzrok ku centrum kadru. Ten idealny ład, ta symetryczność powoduje, że cały czas mamy wrażenie, że ten świat jest nierealny, dziwny, czasami może nawet niepokojący. Czujemy, że to coś takiego magicznego.
I'll finish your quest for you.
Tej magii, subtelności, oniryzmu dodaje bardzo specyficzne oświetlenie, które naśladuje światło naturalne, ale równocześnie je bardzo mocno wzmacnia, wręcz przerysowuje. Co więcej, oświetleniowo ten film nie dba o to, że czegoś widz nie zobaczy. Mówiąc wprost i w bardzo klarowny sposób. Jeśli jesteśmy w pomieszczeniu z jednym oknem, to światło będzie wpadać tylko przez to okno. I tyle. Nie mniej, nie więcej. Oczywiście, tak jak wspomniałem, bardzo często to źródło światła będzie wzmocnione, zintensyfikowane, ale nadal będzie padać z jednego punktu. Jeśli jakieś pomieszczenie oświetlone jest dwoma kagankami, to światło będzie symulować te dwa źródła. Takie wzmacnianie iluzji naturalnego świecenia buduje tą oniryczność, baśniowość. Powoduje, że kadry wydają się bardziej malarskie. To światło rysuje powierzchnię, lokacje, aktorów.
Welcome!
Aby stworzyć ten magiczny klimat, użyto jeszcze dwóch narzędzi. Po pierwsze, wnętrza są wyraźnie lekko zadymione. Wprowadzenie dymu na lokację, nawet delikatnego, powoduje, że smugi światła są bardziej widoczne. Drugie narzędzie to odpowiednie filtry nałożone na obiektywy lub odpowiednia konstrukcja obiektywów, która powoduje, że miejsca mocniej naeksponowane, czyli jaśniejsze, otoczone są delikatną poświatą. Świetnie to widać na wszelkich oknach. Zwróćcie uwagę na to leciutkie rozmywanie się światła. Piękny efekt. Dodatkowo twórcy użyli specjalnie zmodyfikowanych obiektywów, które powodują, że granice kadru wpadają w nieostrość. Popatrzcie na te ujęcia i przyjrzyjcie się właśnie bokom kadrów. Zwróćcie uwagę, że wyraźnie odcina się na nich taka winieta nieostrości. Gdy zbierzemy sobie wszystko razem, czyli odpowiednią kompozycję ujęć, cudowne lokacje, odpowiednio zmodyfikowane obiektywy i wspaniałe, malownicze światło, to otrzymamy właśnie ten baśniowy, hipnotyzujący świat. Tej malarskości i symetrii towarzyszą zawsze delikatne, subtelne ruchy kamery. Zwróćcie uwagę, że praca kamery w tym filmie jest powolna, prowadzona wręcz z gracją. Nawet jeśli kamera wykonuje ruch bardzo zauważalny, jak na przykład panoramę 360 stopni lub w ogóle obrót ukazujący nagle świat do góry nogami, to zawsze robi to niezwykle wolno. Wszelkie zbliżenia, szwenki, najazdy są wyczekane. Kamera płynie przez te lokacje, wręcz delektując się nimi, smakując je. Rewelacyjnie współgra to ze wszystkimi technikami, o których wam wcześniej opowiedziałem. Wreszcie wisienka Na torcie tej wizualnej uczty jest bardzo charakterystyczna paleta kolorów. Zresztą tutaj nawet nie trzeba się w tym temacie doktoryzować. Spójrzcie na przygotowane przeze mnie zestawienia. Czy nie wygląda to przepięknie? Zieleń, czerwień, żółć, biel. Kolory nadają charakteru poszczególnym scenom, akcentują konkretne emocje w nich panujące. Wreszcie ponownie użyję tego słowa. Dodają takiej malarskości całej produkcji. Zielony Rycerz to prawdziwe arcydzieło, które możemy podziwiać i smakować praktycznie w nieskończoność. Aby troszkę urozmaicić ten materiał i skorzystać z tego, że nie tak dawno miał premierę inny film o rycerzach, czyli Ostatni Pojedynek, chciałbym wam pokazać, jak podobny temat można ukazać w kompletnie inny sposób. Jako że Ostatni Pojedynek jest artystycznie troszkę mniej subtelną produkcją, to już tak bardzo się o nim nie będę rozwodził, ale myślę, że fajną zabawą będzie zestawienie kilku kluczowych narzędzi w tych dwóch dziełach. Od strony fabularnej Ostatni Pojedynek jest inspirowany faktycznymi wydarzeniami, które miały miejsce w XIV-wiecznej Francji. Główną osią jest relacja między dwoma postaciami, Jeanem de Carrouges i Jacques'em Le Gris. Jest to opowieść o przyjaźni, która przeradza się w zaciętą rywalizację zakończoną tytułowym pojedynkiem na śmierć i życie. To, co odróżnia ten film od innych produkcji tego typu, to specyficzne podejście do montażu. Mianowicie obserwujemy te same wydarzenia, ale widziane z perspektywy trzech różnych bohaterów. Oznacza to, że przed widzem stopniowo odsłaniane są kolejne elementy układanki. Każdy następny rozdział historii pokazuje nowe spojrzenie na te same kluczowe wydarzenia. Muszę przyznać, że ta technika została tutaj wykorzystana całkiem zręcznie i powoduje, że dość klasyczna opowieść o zdradzie, zemście, rywalizacji nabiera dodatkowych rumieńców. Jednak świat wizualny przedstawiony w Ostatnim Pojedynku stoi na zupełnie przeciwnej stronie od tego, co zobaczyliśmy w Zielonym Rycerzu. Przede wszystkim Ostatni Pojedynek stara się być bardziej realistyczny, naturalistyczny, brudny, dynamiczny. Co za tym idzie, wszystkie elementy konstrukcji świata są dobrane właśnie z myślą o takim bardziej sugestywnym obrazku. Ruch kamery jest zdecydowanie szybszy i chaotyczny, szczególnie w trakcie potyczek, ale nie tylko. Zwróćcie uwagę, że nawet podczas spokojnych, zdawałoby się, scen dialogowych, kamera jest cały czas prowadzona z ręki, lekko trzęsąca się, niestabilna. Wszystko to dodaje tego bardziej dokumentalnego charakteru. Kolory są całkowitym przeciwieństwem palety barw z Zielonego Rycerza. Idąc tropem tego naturalistycznego przedstawiania świata, Ostatni Pojedynek zdominowany jest przez zimne, niebieskawe, nienasycone barwy utrzymane praktycznie przez cały czas w jednej tonacji. Jedyne sytuacje, gdy wkrada nam się cieplejsze światło, to sceny wewnątrz, przy świetle symulującym świecę lub ogień kominka. Oświetlenie to chyba element najbliższy technikom użytym w Zielonym Rycerzu.
Ale tylko u podstaw. Tak jak i w historii o Gawainie, tak i tutaj twórcy starali się symulować światło naturalne. Jednak w ostatnim pojedynku jest to realizowane o wiele bezpieczniej. Przede wszystkim unika się całkowitego mroku. Twarze i sylwetki aktorów zawsze są odpowiednio naeksponowane i nawet jeśli wkrada się w kadry troszkę mroku, to jest to cień kontrolowany. Widz zawsze jest w stanie wyraźnie dostrzec najważniejsze elementy scenografii. Oświetleniowo bardzo fajnie jest sobie te filmy porównać, gdyż tak jak powiedziałem, jeden i drugi naśladuje światło naturalne, jednak na zupełnie inne sposoby. Ostatni pojedynek, mimo że przedstawia świat bardziej chaotyczny, dynamiczny, naturalistyczny, to tak naprawdę jest produkcją bardziej bezpieczną realizacyjnie. Nie jest to oczywiście czymś złym, to po prostu inna opowieść kładąca nacisk na inne filmowe aspekty. Mimo to wydaje mi się, że fajnie jest móc porównać sobie produkcje zahaczające o podobną tematykę, ale tak odmiennie ukazane.
Let them go! Let them go! Let them go!
Jak widzicie, mieliśmy tutaj dwie zupełnie inne strategie wizualne na przedstawienie troszkę podobnego tematu. Wiadomo, że nie jest to jeden do jeden ta sama historia. Tutaj mamy epos rycerski, a tutaj wydarzenia inspirowane faktyczną historią, ale mimo wszystko <clears throat> jakiś tam wspólny mianownik tutaj istnieje i fajnie wydaje mi się tak spojrzeć właśnie, jak można na zupełnie inne sposoby ukazać podobne rzeczy. Słuchajcie, zachęcam Was jeszcze raz, zajrzyjcie sobie do Canal Plus online, bo sporo tam rzeczy poza Zielonym Rycerzem i ostatnim pojedynkiem można obejrzeć. Wszystko w ramach miesięcznej subskrypcji, którą możecie sobie oczywiście w dowolnym momencie aktywować, anulować. Macie dostęp do tego serwisu na dwóch różnych urządzeniach w ramach tej subskrypcji i tak jak mówiłem, seriale, filmy dokumentalne, różne produkcje filmowe, no do wyboru, do koloru. Zapraszam Was do przejrzenia, bo właśnie takie perełki jak Zielony Rycerz i ostatni pojedynek możemy tam również wynaleźć. Dziękuję Wam pięknie za uwagę. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Mi sprawił dużo przyjemności i wreszcie mogłem tego Zielonego Rycerza omówić tak, jak na to zasługiwał. Bardzo Wam dziękuję jeszcze raz za uwagę i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.